Dobra, Dawid teraz będzie miał dzisiaj 11 level, tak jak Alan. Warampo! Dobra. Pokémon jest Paralyze Heal. Chodźmy dalej. Może zdążę jeszcze złapać Abrę. O, cześć. Kto to? Palet Szrumisz. On coś... On lubi... On kocha Szrumisz. O. Devon Resher. To jakieś papiery, czy coś. Łatki, ciągle walczy. Oni jesteśmy Team Aqua. Ale będę walczył z Znaczek. O, Znaczek, Aqua. Oczywiście oni są słabi, a słabo walczymy. O, nie są dalej. A słabe. No Dawid, level. Dobra, tak dzieciak pokonał. A, WP. A, jest silna jak na dzieciaka. A on mówi, że teraz jesteśmy wrogiem teamu Aqua. Tak, to jest Team Aqua. Dostałem Great Balla. Ja Ultra Balla. Cześć. Dobra, przebijamy. Znaczy nie przebijamy, tylko przypiszemy. Ninkada, takie. Jakby Jacka, jak macie wolne miejsce, to będzie taki duch Koko. Nie, to się. Ninja! Jest albo Ninkada. To ty? Eter. Eter oczywiście odnawia punkty PP w atakach. Ile? Ile dał? O, tutaj, o, Cyjan 08. Znaczy, jakie 8, nie? Co jest za Cyjan? Chyba bullet. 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 Dobra, chyba z tyłu, najwyżej. Z tyłu. Chyba robimy. Pocie. <clears throat> Pocie. Chodźmy. Tutaj. Ona nam da ten. To. Ona chyba no, Warrior Pen, czyli kanapkę. Czas kamery. Teraz możemy do niej zagadać? Ej. Nie. Skąd w ogóle ona nie... What the fuck? Nie wiem, Szczegółów. To idziemy czyli bogaty. Ma być bogaty dziennik tak sobie. Nie, mimo to. No! Trochę dziwne full restory, ale walić. Właśnie to lubię w Rich Boyach, że dają rzutki. No, 1400. Cześć. Dwuwalka i to wprowadzone w trzeciej generacji. Dwuwalki, a w piątej już trzy. Trzy. Herbert na Sidota, a to już nie. Nie, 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 nie. Herbert na Tada, ty Ember na Sidota. To się chyba pan. Tak, spinner. Dobra. On ma tylko same Magikarpy, nie warto. Chyba. Albo ma jednego Magikarpa, albo nie. No daje jakiej, ona daje czy to 4. 4. A tutaj jak pójdziemy jest chyba X coś, X obronek, X atak, X defense, tak. Mówiłem, że nie jestem pewny, co tu jest. To tylko zwiększa podczas walki. To, co teraz będzie obrona, więc. Dobra. Dobra. Alana na pierwsze miejsce. Jeszcze poszukajmy kata. Dawaj kata. Ha, Hidden Machine. Pamięta się niektóre rzeczy. Dobra, chodź. A w tej tak nie znalazłeś jeszcze. Tutaj chyba mi się dostało coś będzie Dobra, teraz złapiemy nowego członka drużyny. A nowym członkiem drużyny będzie Abra! Transfer. R. Jak się robią substaty? Nie.
Łapię go! No. Jak coś mówię, to mówię. Psi Pokémon, nazwę go Olek. Kolejny Pokémon, kolejny kolega z mojej klasy, który pozdrawiam. Też. Ej, ale odstraszył teraz do kroków. Mogliby jest oczywiście najlepszy. I zaraz skończymy odcinek. Tak. I tak dużo już zrobiliśmy. Przeszliśmy ten las, powalczyliśmy trochę. Zdobyliśmy nowego członka drużyny. No to się pożegnajmy. A więc, czekajcie, tak się postawię. Więc, o, no, o. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Komentujcie mój kanał, subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w dół. Znaczy, jakie łapki w dół, łapki w górę i lajkujcie. To nara.